Dziś mam dla Was bardzo fajną ofertę pracy, zaledwie 230 km od Zgorzelca w systemie trzyzmianowym dla osób, które potrafią obsługiwać tokarki CNC. Nie musisz programować, wystarczy sama obsługa. Praca jest w firmie, która wykonuje części dla branży automotive. Tutaj jest potrzebna osoba, która potrafi chociaż trochę rozmawiać w języku niemieckim i ma doświadczenie właśnie przy takich czynnościach. Jeżeli nie posiadasz auta, to nie jest to problem, bo tutaj może być zakwaterowanie nawet 2 km od firmy. Jeżeli jesteś gotowy do rozpoczęcia takiej pracy, odzywaj się do mnie, a to, co mogę Tobie zaproponować, to po pierwsze, niemiecka umowa o pracę, po drugie, zakwaterowanie w pokoju jednoosobowym i po trzecie, bardzo fajne pieniądze. Tutaj, jeżeli przepracujesz 168 godzin pracy i jesteś na pierwszej klasie podatkowej, to zarobisz spokojnie 2900 euro netto. Netto, czyli już po odjęciu podatku. Jeżeli przepracujesz więcej godzin albo pracować będziesz na zmianie trzeciej albo drugiej, no to oczywiście wówczas większe pieniądze, bo wówczas należą się Tobie dodatki. A ja zawsze podaję pieniądze liczone na pierwszej zmianie, czyli na zmianie dziennej. Także już wiesz, że zarobisz więcej niż to, co ja powiedziałam. Jeżeli interesuje Ciebie ta praca, wysyłaj do mnie swoje dokumenty i działamy, żeby ta oferta Tobie nie uciekła. Zainteresowany? Wysyłaj.